Dzień dobry widzowie, witam was serdecznie z Kidowic. Słuchajcie, doszły mnie jakieś słuchy, że Tostu podobno pogodził się z Magikiem. Jest to taka informacja, której ja totalnie się nie spodziewałem, powiem szczerze, bo no jak wiemy, no ja tam próbowałem jakoś ich pogodzić, w sensie coś tam mówiłem Tościkowi, żeby tam pogadał z Magikiem, żeby wszystko było git, ale nie sądziłem, że to się stanie tak szybko, że to wszystko się tak ładnie, wszystko tutaj na Kidowicach ułoży. No ja się muszę dowiedzieć, widzowie, o co tutaj chodzi, więc dzisiaj oczywiście polecimy sobie do Tosta, a poza tym widziałem, że na Kidowicach porobiły się jakieś zmiany, ponieważ ja wychodząc sobie z domku, prawda, tutaj elegancko, jak sobie wiecie, siedzę tutaj codziennie rano, patrzę tutaj na mapę, tak oglądam sobie, hmm, co by tutaj jeszcze pobudować, no to wiecie, wychodzę sobie z domku i tutaj mam, jak wiecie, to takie jeziorko, w sensie taki wgląd, co nie? I tutaj jak sobie spojrzałem, widzowie, patrzę, patrzę, a tu coś takiego, tego nie było, to, to jest nowe, to, to, to jest nowiutka rzecz, widzowie, więc ja się też muszę dowiedzieć, co się tutaj podziało, jakieś zmiany się poja- pojawiały. Wy oczywiście subskrybujcie kanał, zostawiacie łapeczki w górę i pamiętajcie o tym, żeby oglądać do samego końca, jak i również grać na naszym serwerze kidowice kropka p l. Tam za niedługo będą jakieś małe zmiany, coś tam porobimy, także obserwujcie, bądźcie na bieżąco, pamiętajcie o tym, że to jest nasz cudowny serwer i możecie na nim grać zawsze. Na przykład teraz, ponieważ na przykład jak to teraz oglądacie, prawdopodobnie u was jest deszcz, no u mnie jest deszcz, u mnie pada, więc no możliwe, że u was też, ale dajcie znaka w komentarzu, u mnie jest zimno na przykład teraz, ale to już nawet dobrze, bo było ciepło zbyt dużo czasu. Dobra, ja lecę do Tosta, tak myślę, czy ja coś... Nie, nie biorę nic ze sobą. Lecę do Tosta się spytać, bo wiecie, no to jest dziwne. To jest dziwne, że tak szybko Tostu jakby, nie wiem, skumał się z Magikiem. Czekajcie, no może, że, może, że to jest jakiś fake i wiecie, i Tostu ma jakiś na to nikczemny plan i to jest jakieś takie pogodzenie, wiecie, typu, że no, pogodziliśmy się, ale w realnym tym to jesteśmy dalej pokłóceni. No mam nadzieję, że tak nie jest i że Tostu tam po prostu normalnie już się jakoś dogadał, ale o to spytajmy samego Tosta. Filipie!
Life could be dream, life could be dream.
Ładna piosenka. Ładna taka, a ja mam lepszą.
Tu, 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 ru. Life could be dream.
Take on me, take on me.
Tu, ru, ty, ru, ty.
O, nie mogę tak żyć.
Co to jest za piosenka? Ja nawet nie wiem jaka.
Nie znasz tego? No niemożliwe.
A te te re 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 te re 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 te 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 re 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 re.
No trzeba to znać, to jest cudo, człowieku. Ale nie, Filipie, dobra, koniec z piosenkami. Ja słyszałem, że ty się pogodziłeś z Magikiem. To prawda?
A, no, ta. Tak wyszło. W sensie jakby pogodziłem.
Naprawdę?
Inaczej, nie, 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 czekaj, czekaj. A, to trzeba usiąść. Zapraszam do stołu.
A, no dobra, dobra, siądźmy na tej tutaj, na tej starej tutaj, na tym starym krześle, no dobra, takim.
Zjadłbyś coś? Dzisiaj serwujemy ziemniaka.
Aha, czyli jak zawsze, tak w sumie, ziemniaki od trzech lat, od powstania piosenki.
Em. Dobra, okej, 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 dobra, będzie co innego w takim razie, jak to zawsze jest to samo.
A, upichcisz coś dla mnie specjalnego? No dawaj!
Haha, kurczę, jasne, że tak, patrz to, normalnie.
Co jest przyszykowane?
Bu tu, proszę bardzo, bułka z chlebem, do za na zagrychę, na zagrychę kurczak.
A, mm. O Boże święty człowieku, chleb dajesz. O, do, no i to lepiej, źródło białka. No i dziękuję serdecznie.
No i oczywiście obiad bez ziemniaków to nie obiad, więc no.
No i ale, ale dobra, jest naprawdę dobry posiłek, czuję się, no zostałem ugoszczony jak babcia wnuka po prostu, no.
Ja, tą, jak to się mówi, chlebem i solą.
Elegancko. Chlebem i solą, jak babcia wnuka, to, to określenie jest po prostu idealne. Ale dobra, Filipie, opowiadaj, co z tym magikiem.
Jak to się stanęło?
No to tak, no jak tam wtedy z tobą pogadałem, no uznałem, dobra, lecę tam do tego magika, nie?
No.
Mm, pogadam z nim, pogadałem z nim, on tam mówi, że mnie przeprasza i tak dalej. Ja uznałem, że mega śmiesznie będzie zaufać mu po raz kolejny, bo ja jestem pewien, że on i tak to wszystko zepsuje, jakby przyjdzie okazja. Więc po prostu e, zrobiłem to wszystko po to, żeby za jakiś czas, żebyśmy mogli znowu usiąść przy tym stole, żeby mógł powiedzieć, a nie mówiłem?
Masakra. Ale słuchaj, czemu od razu, czemu od razu masz takie nastawienie, że już musi być źle?
Nie no, słuchaj.
No przecież teraz żyjemy w zgodzie, no przecież jest, będzie pięknie, no.
Nie no, nie. No, oczywiście, że tak. No słuchaj, no bardzo dużo zmian pozytywnych się, że tak powiem, y, póki co zrobiło. Ja ci mogę pokazać, chodź, zapraszam.
No właśnie, bo ja powiem ci tak, ja może zacznę. E, aha, bo tu, tu jest beacon. Co jest w ogóle?
No, to jest już jedna ze zmian. No bo słuchaj, ja zrobiłem tak, bo powiedziałem Magikowi, słuchaj, jak ty chcesz, żebym ja ci zaufał po raz kolejny, to robimy tak. Dzisiaj spełniasz cały dzień, yy, cały dzień moje życzenia i po prostu yy, wtedy dam ci szansę. No i on powiedział git, nie?
I czekaj, i ty miałeś, i on się zgodził, i miałeś, mogłeś sobie zażyczyć co chcesz, a zażyczyłeś sobie beacon.
No i... Ta. Nie no, spokojnie, to jest tylko jedna z wielu rzeczy.
A, okej, dobra, dobra, to pokazuj.
Yy, no tak, wiesz, ten beacon wrócił, ten beacon nie wiem na co on daje, chyba na, na szybkość. Później chodź tutaj, zapraszam.
Chyba speeda i skok, skok też mam zwiększony, czyli on daje...
Nie, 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 ale to nie, to ten daje beacon, tu jest drugi, wrócił drugi też.
A, okej, okej. Okay. Aha, bo tu, o, ile beaconów!
Yy, no i...
Wszystko wróciło!
No i tam jest trzeci jeszcze, i tam jest trzeci, ten, ten żółty obok gangu dziewczyn, nie? No to, no to, to te wróciły.
Elegancko. No i kit sklep, jaki żółty!
Teraz kolejna rzecz, Kit Sklep.
Nie mogę.
Ja mu powiedziałem tak, słuchaj, Kit Sklep był kiedyś żółty, a nie fioletowy. Fioletowy ty zmieniłeś, ty żeś to ten, więc proszę go cofnąć z, z powrotem. No i cofnął, nie?
<laughs> Ale powiem ci, jestem nieprzyzwyczajony, nie?
Ale to nie wszystko.
Totalnie, to, to...
Ja też nie, ale...
Ale lepiej widzowie chyba.
Ale czekaj, tak się tylko upewnię. Yy, na pewnym produkcie jest też żółty, więc lepiej, żeby był żółty.
Upewnij się, no. A, no, no to wiadomo, to wiadomo, że jest żółty.
<laughs>
Nie, no tak, tak, wiadomo, musi być żółty, no, bo to wiadomo, że Kit Sklep był zawsze żółty, widzowie, tylko po prostu od powstania Magika zamienił na fioletowy i tak jakoś bardzo długo to było na fioletowo.
No, no, no. Ta.
To tylko tacy prawdziwi widzowie.
Kolejna rzecz, gang chłopaków.
Tak, to widziałem, że gang chłopaków powstał, no. Właśnie genialnie, genialnie.
Kaz- znaczy powstał, kazałem mu naprawić, bo był cały zniszczony.
Znaczy no, no, no naprawić, naprawić, no. Ale pięknie on to naprawił, no i widzisz, jak ktoś umie czarować, to on ma się tak łatwo, wystarczy, że stryknie jest gotowe, nie? A my co, byśmy musieli zasuwać.
No, ale on się, on się troszkę, on się troszkę zmęczył, wiesz, bo ja, bo ja, słuchaj, to jeszcze nie wszystko, teraz słuchaj najlepsze. Później przychodzę z nim tutaj i mówię ta, dobra Magik, tyle rzeczy fajnych zrobiłeś, pora żebyś naprawił swój jeden z największych błędów, od czego się zaczęło, cofaj nam te skiny, które żeś nam zabrał, nie?
A... Tak, właśnie, skinów dalej nie ma.
A on mi, a, a on mi mówi tak, nie mam mocy.
Co?
A ja mu mówię, a ja mu mówię, no to mamy problem. <laughs> No i no, wczoraj, przedwczoraj?
Nie, ale kiedy to było? Kiedy to było?
Jakoś coś takiego.
No to, no to już naładował pewnie moc, no może jest w stanie dzisiaj te pomniki przywrócić, nie?
No oby, nie? Znaczy, no ja mu powiedziałem tak, masz tydzień na to, żeby to postawić. On powiedział, że na spokojnie w ciągu tygodnia to będzie. No więc, yy, więc tak naprawdę czekam tylko, aż to się pojawi, nie?
Aha.
No i jak przywróci, to
Ej, nie, no to słuchaj, jak wy już gadacie normalnie, to dawaj idziemy do Magika, może on postawi przy nas te pomniki, będzie fajnie. Ja chcę zobaczyć, jak on tam czaruje, ty, jak postawia te pomniki.
No możemy pójść spróbować, nie? Może nabrał już mocy, no. Pewnie, pewnie jest u siebie, no.
Spróbujmy, no. Plus jeszcze ja widziałem, że koło jego domku powstało kilka nowych rzeczy, bo ja widzę z mojego akwarium, w sensie tam na dole mam taką szybkę.
A on też, on też tam jakieś takie Właśnie, yy, ta, jakiś, jakaś pozytywność go dopadła taka, że zrobił tam jakiś jeziorko, bajorko.
Tak, właśnie tutaj to jeziorko, nie? Jak tu ładnie wygląda, ja nie mogę, jaka rafa kolorowa. Właśnie ja to widzę od siebie, bo ja tam szybkę mam na dole. Jak tu ładnie, jakie, do, jakie do łowienia ryb, co jest?
No, no, no.
Ej, jakie tu stwory pływają, Boże święty, co to jest?
Halo, halo!
Ta, patrz tu. O!
O, dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry.
Co wy tutaj szukacie?
Je...
Bardzo dobrze, bardzo dobrze widzę, że oglądacie mój staw.
No właśnie, powiem ci, że jestem w szoku, jak tu ładnie to jest zrobione, tylko co to w tym pływa? Co to jest?
A, no rybki!
Ty, a zaprezentuj mu za, ten magik.
Rybki, to są jakieś ośmiornice.
Zaprezentuj mu tutaj, jak działa ta...
A,
A co to jest?
chodź, chodź!
Ta ten...
No?
Zobaczysz Henia. To jest Henio.
Henio.
Fuj! Co to jest?
I on?
<laughs> Robal!
Chcesz zobaczyć, jak poluje?
No chcę, ale nie, może nie na mnie.
Henio? Atak!
Jak ty to...
Czekaj, musimy rybkę mu dać.
Co jest? Jak to płynie?
O, jest, zabił!
Bum!
Co jest? Co to jest w ogóle?
Ej, Heniek, powoli!
Jaki rybo! Ej, jakie ładne to jest!
Chodź, Henio, chodź.
Ej, przepięknie to wygląda.
A jeszcze jest druga.
Druga? Gdzie jest druga? Co jest? Jak to pożera szybko.
Poczekaj, poczekaj, bo ona coś oszalała.
Jak to...
Chodź tutaj, Henia.
<laughs> Jak to zasuwa śmiesznie. Jakie fajne. Ej, dobra, to ja nie wiedziałem, że takie rzeczy są w ogóle na Kidowicach.
Na dno, idź na dno.
Ja też nie.
Jak magik, co ty kurczę to wymyśliłeś?
Chodź, zobaczy, jeszcze jest, jeszcze jest jego żona.
Jakie magiczne te. Eee, on... dobra, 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 idę do ciebie, pokaż. Pokaż żonę jeszcze, czekaj. A, a tam! Na dole!
Gdzie jest?
Nie, nie ma.
Żona tutaj gdzieś jest, szara.
Ja jest, jest, tu.
Jest, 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 schowana.
A widzę, nie! Jak to, dobra, ta wygląda gorzej, strasznie o wiele. Dobra, z tą, z tą to nie chcę mieć za dużo wspólnego.
No.
Ale dobra, Magiku, chodź, bo my dzisiaj nie w tej sprawie. My do ciebie przychodzimy, yy, bo ja mam takie pytanie.
A w jakiej?
Ogólnie, patrz, jak patrzysz tam na wprost, nie? Tam, w tamtą stronę.
No.
Czy nie wydaje ci się, że coś tam powinno być?
No, kurde, wiem, wiem. Miałem coś tam zrobić.
No pomniki, pomniki, już my czekamy tyle czasu, no ja sprawdziłem pięć miesięcy. Pięć miesięcy na Kidowicach nie ma pomników.
Ile?
To jest po prostu hańba, no to jest prawie pięćset dni.
Ja myślę, że ja myślę, że powinniśmy naliczyć jaki, jakąś grzywnę dla magika za pięć miesięcy kradzieży.
Tak, ja proponuję dwa miliony kitcoinów dla każdego z gangu chłopaków.
O!
Podbij te!
Tak jest.
To jest zadecydowane. Magiku, proszę uiścić płatność.
Nie no, wy chyba oszaleliście.
<laughs> No to dawaj, chodź, przywrócisz dzisiaj te. Masz siłę, żeby przywrócić te pomniki dzisiaj?
A dzisiaj jestem normalnie, aż mnie roznosi.
A, no to, no to elegancko, no to słuchaj, no to jest szansa w takim razie, że może byś te pomniki dzisiaj tam cyknął, to bo wiesz, fajnie by było, nie?
Posłuchaj mnie, żaba. Ty my musimy to trochę poszerzyć, bo widzisz, ja tutaj mostek zrobiłem, a tu się nie da chodzić.
No tu się nie da chodzić, ale ty możesz chodzić dookoła przecież tutaj na spokojnie, no tutaj tak...
Gdzie? A, tu.
Ale co?
Jak ty jesteś taki, wiesz, parkurowiec, no to musisz sobie...
Nogi mnie będą boleć. Ja jestem stary.
No, no to jak chcesz tak parkurować, no to musisz sobie poradzić na ciężkim terenie.
E, właśnie, a ile magik ma lat? Ile ty masz lat?
Ile to masz lat w ogóle?
A, to jest tajemnica.
No ja obstawiam tak, przedział między pięćdziesiąt a tysiąc.
Z początku, z początku powstania świata.
A, ja obstawiam między dwanaście a trzynaście.
Ja ten glob cały stawiałem.
<laughs> Nie, no taki młody to raczej magik nie jest, chyba jest trochę
Ja, no, no.
Ty, wiecie, jak wygląda dinozaur?
starszy. E, dinozaur? No?
Wiemy.
Tak, a ja, no ja też wiem, bo z nimi żyłem.
A ja...
<laughs> Co?
A!
Niemożliwe, żebyś żył z dinozaurami. Dobra, Magiku, patrz, no.
No jak? Wiesz, jak wygląda jajko jest podłużne. Nie wiedziałeś. O, ale mogę wam pokazać e, kiedyś krok, e, nie, nie krokodyla.
No to...
Chodziło mi właśnie zagadkę wam chciałem dać. Który dinozaur jeszcze żyje? I to właśnie krokodyl, no, chciałem wam właśnie pokazać.
No, krokodyl. <laughs> Ale zagadka. Aj, nie wyszło, zagadka.
Ale, ale zepsułeś.
Dobra, Magik, słuchaj, bo tu wygląda tak. No jest tu pusto, nie? No tutaj były nasze pomniki. Z tego co ja pamiętam, nie pamiętam kolejności, ale no jakbyś tutaj przyczarował, no to byłoby miło, nie? Bo to wiesz.
No dobra, no to jedziemy.
Jedziemy? Dobra, to...
Niech ja tylko zajrzę. Dobra, to zaczynamy od, niech ja pomyślę, od kobiet.
A, czyli
O,
Od...
kobiety pierwsze.
o, jaki dżentelmen.
Ale czekaj, czekaj, jak to tam było? Bo ja nie pamiętam, bo była chyba Werka, Tosia potem, ja nie pamiętam jak to było zrobione.
Pa. To jest...
Dobra, dobra, możemy zacząć od kobiet.
Dobra, no, no zróbmy Weronikę. Jak już powiedziałeś pierwsza Weronika, no to niech jest.
Jezus, co to za piorun był?
Wow!
Ej! Co jest?
Ej, ale tu jakiś ulepszony!
Jaki ładny! Ej, on jest trzy D cały zrobiony! Ale elegancko!
No widzicie? Elegancki skin.
Nie no dobra, Magii, jak ty masz takie tutaj te...
Normalnie aż mi się prezent powinniście mi dać jakiś za to.
Ja, co jeszcze? Za pięć miesięcy chciałem zauważyć, że tego tutaj nie było.
Ale to, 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 to skradzione było, ty! No właśnie. To...
Ale, do, ale popatrzcie, jest ulepszony.
Właśnie. Ale no to trudno, no
No do, no...
A wcześniej takie płaskie były.
to...
No ale po pięciu miesiącach to się, no to, to, to fajnie, żeby właśnie były ulepszone, nie?
Ale to co się miało samo dobudować?
No dobra, dobra, może ci coś odpalimy, zobaczymy. Zobaczymy jak pięć, jak
Ale co?
Dobra.
No jak?
pięć przywrócisz.
I co? Nie, nic mu nie odpalamy.
<laughs> To spokojnie.
Bez przesady.
Dobra, jak będzie pięć postawionych, to wtedy odpalimy. Dawaj dalej.
Dobra, no to idziemy.
Nie! Ja się nie zgadzam. To, to jest ze swojej kieszeni będziesz mu płacił.
Dobra, dobra, spokojnie.
Zabrał to na pięć miesięcy.
Teraz co?
Ja mu nie będę teraz dopłacał do tego, że on oddaje to skradł.
Tosia. To jedziemy.
O!
O!
Walło! Jest, ale głowę! A nie, nie urwało głowy, jest! Dobra, jest, ładnie.
No i elegancko.
Ej, no i dziewczyny pięknie wyglądają, widzowie, jak dawno nie było pomników.
No, no, no. Nie sądziłem, że mi to tak ładnie wyjdzie.
Ej, no pięknie, ale jak ty, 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 jaką ty masz w ogóle moc, kurde, że ty tak jesteś w stanie to w sekundę...
Jaki on jest skromny. Nie sądziłem, że mi to tak ładnie wyjdzie.
No, taki wiesz, ale ładnie to jest zrobione, nie ma co. Trzy kratki odstępu, wszystko równo. Nie, no ładnie, dobra.
Wszystko gra i uczy.
Pięknie i magiku, i to, i to w ogóle w dodatku za darmo wszystko takie rzeczy robisz, no pięknie, my jesteśmy zadowoleni.
Nic nie ma za darmo. Mówię, musi być upominek.
No to jaki my możemy mu...
Dobra, ja mam dla niego upominek.
Jaki my możemy mu dać upominek?
A ja ci da... Wiesz co? Ty jesteś wredny.
Co?
Mm.
Czemu?
Bo ja ci też, też zrobiłem prezenty, a ty mi wszystkie odmawiasz.
No i dobrze, ja ci zaraz, ja ci zaraz też dam upominek.
No ja już widzę ten upominek od Tosta, pewnie jakiś, jakiś taki beznadziejny dirt albo coś takiego.
No. No jak? No to co, ja już, już, no nie, najpierw zrób skiny, potem ci dam.
On mi skórkę z banana pewnie da.
<laughs> Albo coś jeszcze gorszego.
<laughs> Skubany, ale mnie przewidział.
No dobra.
Co teraz? Ty może, żabcia.
E, no właśnie, mógłbym być ja. Nie wiem, czy ja byłem w kolejności, chyba był Tost, ale no to dobra, mogę być ja, to bo tam takiego znaczenia nie ma, no.
Dobra, obojętne, niech stawia.
Ważne, żeby pomniki wróciły na swoje miejsce,
Ale ty...
Różdżka w łapę i stawiasz.
to jest najważniejsze, no.
Pu, pu, pu.
Nie, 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 moment, moment.
Dawaj, bang, bang, bang!
Za te dwa skiny mi się należy jakaś fajna rzecz. Ja bym chciał może nowe nakrycie głowy.
Co? To my...
<laughs> Co?
Ty chyba sobie żartujesz teraz, no.
Dobra, czekaj, czekaj, zaraz
Ale to chyba wy sobie
Upominek...
coś tu...
żartujecie. On ma sklep z czapkami i jeszcze normalnie...
Upominek miał być później.
Wiecie co?
Wy sobie żartujecie.
Nie no.
No co?
Nie no nie, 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 nie wierzę w to, no.
Tutaj jest handlarz czapek i macie problem.
A, dobra, tos!
Handlarz czapek.
Chodź no szybko mu tą czapkę załatwimy, no przecież ty masz sklepik, no.
No. Ja mam taką jedną fajną dla niego, idealna by była, proszę bardzo.
No nie, no to mu nie będzie pasować, no gdzie?
Zap- zaprezentuję.
Gdzie taka czapka?
Taka coś.
<laughs> Jak ty wyglądasz, nie mogę.
Fajne?
Nie!
Wiesz ty co?
Damy mu magiczną.
On sobie z mnie jaja robi.
Spokojnie, panie magiku, pan tu zostanie, regeneruje siły, my skoczymy po czapkę. Chodź, Filipie. Damy mu jakąś fajną, elegancką.
Ja nie mogę, dobra i...
Czekam tutaj dwie minuty.
i...
Spokojnie, nawet na, za minutę będziemy.
Niesamowite to jest.
Dawaj to, ogarniemy jakiś fajny prezent.
Ja mu nie chciałem, nie chciałem mu nic dawać za to, ponieważ on oddaje to, co skradł, a jeszcze teraz nie dość, że mamy mu dawać, to jeszcze z mojego sklepu oczywiście.
No dobra, ale, ale słuchaj, ale wraca do niego.
Dobra, faktura zostanie wystawiona na, na ratusz, rozumiesz?
Ale, no dobra, dobra, wystaw se fakturę, ile taka czapka, no. Przecież wiesz, trzeba, żyjmy, ale widzisz, żyjmy z magikiem w zgodzie, tak?
No, jak ratusz to dużo. <laughs>
No, dajmy mu.
No dobra, jaką? Jaką czapkę chcesz mu dać?
Mm, no ja bym mu dał coś takiego, wiesz, co go elegancko opisuje. Poczekaj, ja myślę...
No to tu jest ta fajna ryba czerwona, jest dla niego idealna.
E, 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 e. Ryba czerwona? <laughs> No nie, no to jest za dużo, no, nie zmieści mu się to na kapelusz. Poczekaj, a masz coś pod ladą ciekawego?
No coś tu może będzie, no ale to nie wiem, no za bardzo, czekaj, no tu...
Niewystawionego? O! No tu jest git, czekaj, tu się coś znajdzie.
No to co?
Ja bym mu dał takie oksy. Patrz, zadowoli się z takich. Ja myślę, że byłby zadowolony z takich okularów.
No to daj mu takie okulary, no niech będzie.
No ładne będą, nie?
Czekaj, ja przymierzę.
Wydaje mi się, że fajny będzie prezent. Pokaż. A, nie, a widzę te oksy. No, no fajne są! No.
Ale on nie zasłużył na R G B. Ale dobra, niech będzie.
Nie no, a, a masz zwyczajne? Nie, nie ma zwyczajnych chyba.
No mam, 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 no tu są.
Masz te zwyczajne? Ale nie, no to jak myślisz, które byś mu dał?
A załóż jedne i drugie.
U mnie nie widać chyba, bo u mnie się zepsuło. Ja nie widzę w ogóle, jak zakładam, wiesz?
A, okej. No to...
Mo moja twarz jest po prostu za gruba chyba dzisiaj. Dobra, ale to ja, ja bym mu dał, ja bym mu dał te świecące, bo one się świecą też na różne kolory.
Dobra, niech będzie, no.
Niech ma fajny prezent, Filipie, no nie wybrzydzaj, no to są tylko jedne okularki. Nie zbiedniejesz, a magik dzięki temu...
No niby jedne okularki, a widzisz, biznes y, klęka w takiej sytuacji.
Dobra tam, dobra, przecież będziesz mieć tutaj elegancko swojego skina postawionego za to. Patrz, już twoje siostry zbudował, Werkę zbudował, no już jest elegancko, już zaraz lecimy po... Do... Teraz my będziemy w kolejności, chłopacy teraz trzech. Ej, a pytanie, czy on swój też będzie chciał tutaj gdzieś zrobić, mam nadzieję.
No. Nie ma szans, ty. On ma cofnąć nasze. Ej, siema.
<laughs> Magiku, mamy dla ciebie prezent, elegancką czapeczkę, yy, proszę bardzo. O.
A właśnie, on chciał czapkę, a my mu okulary przynieśli.
Znaczy no, no, no takie okularki.
Co to jest?
No to są takie ładne okularki, takie stylowe, ładne.
Okulary, załóż.
Tylko nie wiem, czy to jest...
Wy sobie sobie jaja robicie.
No, możesz sobie tam zachować, możesz sobie zostawić. Bardzo ładne okularki.
O.
<laughs> Jak na, na, na czole ma!
No załóż, załóż, bo on to,
No dobra!
Nie chcę ich nawet ubierać na oczy.
on...
Ale dobra, ale ładne są, no przyznaj, no nie są najgorsze.
A co?
Nie, dziękuję, dziękuję. No niech będzie.
No, no, no i pięknie, no i prezent załatwiony. Dobra, to teraz co?
Bierz się
Lecimy dalej.
No to idziemy dalej do
do roboty.
Przestań.
trzeciego skina. Dobra, no to w takim razie niech jest Dawid.
Dawaj, dawaj, czaruj, czaruj! O, ale walło w niebo. Jestem ja! Ale ładnie, dobra, pięknie jest, kurczę, no, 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 to mi się podoba.
Ty masz tylko jednego palca u stopy.
Nie, to tak ma być, ja też tak mam normalnie.
Bo żaby mają pazury.
Jak?
Patrz, no mam takiego pazura, widzisz?
Ale ty masz tak, tak jakby... Tak inaczej masz.
Ale troszkę tutaj nie wyszło to.
Nie, ja mam, ja, ja na przykład, chociaż, chociaż w sumie.
Czekaj, pokaż, czekaj, stój w miejscu, stój w miejscu.
Koślawy pazur.
Koślawy pazur się tu stał. Panie Magiko, to rekompensata, to pan daje tą czapkę, te oksy.
Dobra, tu... Tu jest tak, patrz.
A, o, dobra, okej, dobra.
Bo tu trzeba przedłużyć.
No i teraz to elegancko wygląda, no, no, no.
No.
Dobra, podoba mi się, ale to jeszcze Magiku! Panie, panie, to nie wszystko!
Co, co, co?
Jeszcze dwie osoby tutaj powinny stać.
No ale już wystarczy na dzisiaj.
No jak wystarczy?
Ja, nie, no co?
No nie! Jak robić to do końca? Taka zasada.
Nie.
No jak nie?
Ej, jakie nie?
To, to musicie mi coś dać.
Ja no nie wytrzymam, przecież dostajesz okulary.
Teraz są, teraz będzie no Filip.
<laughs>
<laughs> No i co?
Więc tutaj potrzeba mi jakiś magiczny przedmiot.
No i proszę cię bardzo, masz ziemniaka smacznego.
Magiczny przedmiot musi być.
Magiczny przedmiot? Ale ty jesteś magikiem, skąd my mamy ci ukraść, czy co?
O.
No, załatwcie.
Czekaj, czekaj, ja magiczny przedmiot, może coś ogarnę.
Ja mam tylko różdżkę, ale ja nie chcę jej dawać, bez sensu.
Eee...
Ale po co ci magiczny przedmiot? Energii ci
Uwaga, uwaga. Be...
No muszę, muszę energię przetopić.
brakuje, czy co?
Słuchaj, zaraz uderzy cię magiczna moc.
Mm, kurczę. A nie, ja mam pomysł!
Rozumiesz?
Mam, mam, mam jeden magiczny przedmiot, który ci mogę dać w sumie, bo nie używam. Poczekaj, to ch- chodź ze mną do domku.
Ale czekaj, bo ja mam, ja mam tutaj, patrz.
Co? No i, no, no i zaczyna się zaraz kłótnia.
<laughs>
I za, zaraz znowu będzie to samo, co było, no.
Zaraz nie będzie twojego skina.
Zaraz znowu będzie to samo, chodź.
Dobra, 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 ogarnijmy to.
Chodź szybko do mnie do chaty, nawet na elytrze, pyk, iś. Ja mam jeden magiczny przedmiot, który mogę na luzie oddać, bo wiem, że go nie używam. E, tylko gdzie on był?
Co to jest?
O! Ta czapka, patrz, ona jest magiczna. Mountaineering Magician, patrz, jestem na twoich plecach. Iś. Hopa, taka czapeczka. Zobacz, ja jej kompletnie nie używam, kompletnie tego nie używam, a mam tą czapkę, bo kiedyś ją znalazłem.
Co to jest?
I ona jest na pewno magiczna.
Dobra, to daj mu to.
Ona będzie dobra, chyba to z tego przetopi energię, tak mi się wydaje. Magiko! Mamy przedmiot! Elegancki. Magiczna czapeczka dla ciebie, proszę bardzo.
Pokaż, pokaż.
Element wyposażenia posi- posiada silną magię.
O, elegancki. No i to mi się podoba.
O, bije od niego promieniowanie magiczne tak zwane.
No.
Będzie przetopiony.
No i pięknie, no i...
A więc niech powstanie tutaj tościk.
I teraz będą trzy, czyli będzie Werka. Jest tost! Jest tost! Jakie ma tutaj sznureczki!
O, widzicie?
No, no, no!
O, magik, ale się postarał, to już się nie popisuj aż tak, no.
Ajajaj, Filipie, ale ty to... Ale elegancko to wygląda, no, no, takie no, mogło być lepsze cieniowanie na tej bluzie, ale jest okej. <laughs> Jest, jest pięknie.
No ta.
Nie, no widzowie!
Czyli, a tak troszkę, tak troszkę na odwal do tego podszedłeś, widzę, magik. No dobra.
Ale posągów to nie było tutaj pięć miesięcy, więc to jest i tak bardzo duża zmiana.
Będzie ci to pamiętane.
Boże, jak to będzie ładnie wyglądać.
Możecie sobie sami poprawić.
Ej!
Macie już wszystko na tacy.
Magiku, ale właśnie, jeszcze jedna osoba została, mianowicie Pickers. Co z Pickersem?
A, no tak, Pickers jeszcze jest.
Jeszcze jego pomniczek trzeba.
No tak, no tak, no to już się to robi.
To już skończmy robotę. Skończmy robotę, to już będzie łatwiej, nie?
Niech ja tylko zerknę, gdzie to mam postawić. No dobra, tutaj.
No, by to gdzieś musiało być właśnie tak obok idealnie
No to hop.
O!
chyba.
Jest!
Coś się pojawia?
Jest i panda!
Jest! Jest elegancko Pickers, no! Ej, chwila, czyli jest cała piątka! Jest rad... no tak, wszyscy są, cała ekipa.
No.
No a gdzie ja?
No... A mamy miejsce?
No, gdzie ty?
Poczekaj, zerknę tylko. No nie mamy, no niestety tutaj wioska villagerów, więc to się nie zmieści chyba, no. <laughs>
E, e, e! Dostałem na ucho właśnie informację, chodźcie, pokażę wam, gdzie może być magik.
No pokaż, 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 jestem ciekaw, co wymyśliłeś, no. Gdzie może stać magik?
Posłuchaj mnie, zaraz może twój skin zniknąć.
Zapraszam, macie... Ma... No ale spokojnie, spokojnie.
<laughs> A, tu za kratami.
Tutaj, zapraszam za mną. <laughs>
<laughs> Tu powinien siedzieć magik, za te wszystkie zbrodnie.
Zapraszam, magik.
Za te wszystkie zbrodnie dla policji.
Za wszystkie zbrodnie wojenne, proszę tam, tam możesz wybudować swojego skina.
<laughs> Nie no, magiku, słuchaj.
A ty razem ze mną będziesz siedział.
Magiku, spokojnie, no mie miejsca jak widzisz tutaj nie ma zbytnio, ale mógłbyś gdzieś w sumie swój pomniczek też strzelić, no jak tak myślałem. Nawet by to ładnie wyglądało, tylko pytanie gdzie. Musiało, musiało być miejsce.
Nie no, żartuję, nie potrzebuję.
No ale powiem ci, Magiku, dzisiaj robota na, piąt, na pięć plus dosłownie odwalona, nie?
Nie no, ja myślę, że mógłbyś zrobić.
No to trzeba powiedzieć, no bo tościk, no jesteśmy zadowoleni, no.
No to prawda, to prawda. Proszę bardzo, otóż to twoja zapłata, bierz diamenta i uciekaj.
No masz tutaj jednego kitcoina.
Przecież ja takich mam milion.
Proszę bardzo, proszę.
Eee, co tak dużo mu dałeś, co?
No co? Jeden srebrny kitcoin nie zbiednieje, niech ma jakąś nagrodę, nie? Postarał się w końcu.
Tak, jak on ma, jak on na pewno ma dużo tego.
Wy chyba zapomnieliście, że ja takie coś mam.
No właśnie, o!
Ej! No właśnie, a to też by trzeba było wyjaśnić, co, co właśnie, bo to trzeba też o tym porozmawiać. No dobra, widzowie!
Niniejszym ogłaszam, iż ratusz w Kidowicach ogłosił w tym momencie, że musisz oddać nam diamentowego kitcoina, jeżeli chcesz przebywać tutaj minutę dłużej.
I to w trybie natychmiastowym! I, ja, i to, to jest podpisane przez tysiąca posłów.
Wy chyba oszaleliście. Idź, idź się lepiej przejść.
Podpisane, pieczątka klepnięta.
<laughs> No nie wal w niego tym! Dobra, widzowie, ja wam powiem tak, subskrybujcie kanał Kidowice wróciły chyba do stanu, gdzie były przed Magikiem, bo jest wszystko pięknie odbudowane, no i teraz możemy zacząć wspólnie cudowne nowe życie z Magikiem.